Która jest godzina w tej chwili? Kto ma jakiś fajny zegarek? Co taki zegarek może mierzyć? Czy tylko czas, czy coś jeszcze? Gdzie jeszcze można sprawdzić, która jest godzina? Gdzie ludzie umieszczają zegary? Gdzie można znaleźć taki duży zegar widoczny z daleka? A co się dzieje, gdy ktoś się spóźnia? Opłaca się spóźniać, czy raczej nie? Wypada się spóźniać, czy raczej nie? A czas? Czy płynie szybko, czy powoli? Jak można dobrze czas wykorzystać? Czas może biec, czas może płynąć, czas może się wlec. Co jeszcze może dziać się z czasem? Jezus dzisiaj mówi, czas się wypełnił. Czy czas może się wypełniać? Jak? Co go może wypełniać? Czy to jest dobrze, kiedy czas się wypełnia, czy raczej nie? Czas wypełniał się obietnicami ze strony Pana Boga składanymi narodowi wybranemu. Obietnicami przyjścia Zbawiciela na świat. A teraz, kiedy czas się wypełnił, kiedy Jezus przyszedł, głosi Ewangelię i wzywa do nawrócenia. Moje życie to też kawał czasu. I także w nim chodzi o to, aby go wypełniać. Przede wszystkim wiernością Panu Bogu, dobrymi uczynkami, doświadczeniem miłości ze strony Pana Boga i wobec drugiego człowieka. Tym czas może się wypełniać. I wtedy nabiera sensu, wtedy nabiera ogromnej wartości. I kiedy będę odchodził z tego świata, kiedy będzie kończył się mój ziemski czas, dobrze by było, gdybym powiedział, czas mojego życia się wypełnił. Naturalnie dobrem.
W związku z dzisiejszą Ewangelią i wezwaniem Pana Jezusa zachęcam małżonków, aby we dwoje porozmawiali o tym, na co nie mają czasu. Można zrobić listę rzeczy, na które nie ma się czasu. Warto o nich co jakiś <laughs> czas porozmawiać. Może na jedną, na drugą rzecz ten czas znaleźć. Zachęcam także do współpracy całą rodzinkę. Dzisiaj w Ewangelii Jezus powołuje uczniów i chce ich uczynić rybakami ludzi. Proszę wymyślić wyposażenie dla rybaka ludzi. Co musi posiadać, aby dobrze spełniać swoje obowiązki. Można to narysować, można o tym porozmawiać, można to także zrobić. Warto także porozmawiać z nastolatkami. Dzisiejsze czytania dają świetny temat do dyskusji. Pytanie, czy dzisiaj możemy poczuć się przymuszani przez wiarę, przez Boga, przez Kościół do oddawania czci Bogu? Jonasz próbuje uciekać. Jonasz próbuje się buntować. Kiepsko mu to wychodzi. Wiadomo, skutki są mizerne. Czy my mamy jakieś wyjście? Czy będziemy grzecznie do końca życia chodzić do kościoła i czynić dobre uczynki? I czy to jest uczciwe ze strony Pana Boga, że tego i tylko tego od nas oczekuje? A może oczekuje jeszcze czegoś innego? Ciekaw jestem. Życzę miłych rozmów.